Z tego.
Dawaj, no. Otwiera, no. Otwiera.
Nie.
Da, <laughs> dawaj, no. Gdzie ty?
Ej, ma ktoś nóż, żeby otworzyć kiełbasę?
Ej, dziewiętnastka, o tu. <laughs> Słyszy? Trzeba, trzeba zbliżenie zrobić, no. Dziewiętnastka, o tu. Słyszałeś? On potrzebuje noża, żeby otworzyć kiełbasę, kurwa. Ej, dawaj, dawaj. No, dawaj, otwieraj. Tu się kameruje, dawaj.
Dawaj trochę.
Ej, ale się odwróć, ty. Ej, to weź dla tego mojego psa zostaw, słyszysz? Dawaj tu, no. I co? Jakie wrażenia, e?
Nie muszę.
Jakie wrażenia, dziewiętnastka? I co, dobre?
Daj kawałek.
Dobra kiełbasa? E, słyszysz? Dobra kiełbasa? A jak wrażenia? Dawaj tą kiełbasę, no dla mojego psa przynajmniej, no daj, ty. E, <laughs> słyszysz? O, piwko jest dla mnie?
Piwo, kiełbasa, goście.
O, burżuazja, nie?
Co?
<laughs> Dziewiętnastka. Ale weź ty. Podziel się tym, słyszysz?
Su...
Ej, to ja może wezmę, daj.
On ma suty jak wentyle od stara.
<laughs> Słyszysz, daj, ja wezmę.
Ej, moje!
<laughs> Dawaj. Ej, Kaszka! Kaszka, chodź tu na chwilę. Będziesz na filmie, chciała zawsze być w filmie, nie?
Ale co za film kręcicie?
Ej, słyszysz, Kaszka?
Porno.
Kaszka!
Dziewiętnastowy, kurwa.
Słyszysz, Kaszka? Chodź na chwilę, Kaszka! Kaszka! Chodź na chwilę. Weź tutaj koledze ten y, kiełbasa, bo piwo zabierz. A czy on chciał się podzielić ogólnie? No dawaj, weź tutaj, no idź.
Żebym zabrała ci
No idź, idź tam.
Bo pornosa kręcimy, także tego.
No, dawaj. No, weź mu pomóż otworzyć ten. No dawaj, dawaj, o, o, ujeżdżaj. <laughs> Ujeżdżaj. Dziewiętnastka, weź się podziel piwem. <laughs> Dawaj, no.
Nie no dajcie mi.
No, zbliżenie, dobra. E, słyszysz? Chodź tutaj, no, ej, chodź tutaj, dawaj jeszcze, słyszysz?
No dawaj go jeszcze.
Chodź tu na chwilę, nie no, Weronika, chodź tu.
To moje.
E, no weź tutaj ten, daj tą kiełbasę.
Daj na chwilę to, bo tutaj coś głowa jest zimna, no kurwa przykryć ją muszę.
Co? Komu?
Daj kurwa.
Kogo? Nie no, przynajmniej będę dawać tej skóry.
Daj.
No kurwa, to weź o dziewiętnastki, ej! Dziewiętnastka, weź koszulę ściągnij, słyszysz?
Nie.
<laughs> Ej, weź, weź koszulę ściągnij, słyszysz? Ej, bo, bo tamtej niewiaście zimno jest. Gorzka, zbliżenie.
Wzięła kiełbasę.
Gorzka wzięła kiełbasę jako pierwsza, nie?
Gośka.
Gorzka uśmiech, no.
Zapić?
Słyszysz? O, Gorzka, wypnij się, no dawaj. Ej, no dawaj dziewiętnastka, słyszysz? Gdzie masz kiełbasę? Daj to. Dawaj to, dawaj tą kiełbasę, no.
Moja.
Nie no weź.
Jestem mięsce.